Jak zadbać o swoją tarczycę? Jeżeli czujesz jakieś objawy ze strony tarczycy typu wypadanie włosów, zmęczenie, senność lub jeżeli zrobiłeś sobie badania laboratoryjne i wiesz, że nie do końca są dobre, ale do wizyty z dietetykiem jeszcze minie jakiś odcinek czasu, no to jest takich top 5 rzeczy, które możesz zrobić na już, a które na pewno Ci pomogą w kontekście dobrego funkcjonowania tarczycy. Są to takie rzeczy jak sen i regeneracja, dobra dieta, czyli wywal syf z diety i zacznij żywić się wartościowo, zastymuluj swoje mitochondria treningiem, zadbaj o swoje jelita, jeżeli jakiś produkt Ci nie służy, no to nie jedz go. No i oczywiście zrób dobrą diagnostykę. Pamiętaj, że samo badanie TSH nie wystarczy, należy jeszcze wykonać FT3, FT4, USG tarczycy, przeciwciała anty-TPO i anty-TG. Stworzyłam dla Was bezpłatny poradnik Słodki sposób na odchudzanie. Kliknij przycisk, a wyślę Ci go na Messengera, żebyś mogła od razu go czytać, korzystać i wdrażać tę wiedzę w życie. Pozdrawiam, buziaczki, Naomi.